Bracia i siostry, razem z Chrystusem idziemy przez życie. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech wszystkie narody chwalą Zbawiciela. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy wszystkie swoje troski i problemy Bogu Ojcu. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mój Boże, proszę Cię dzisiaj, abym miał siłę przebaczyć tym osobom, którym powinienem przebaczyć. Wiem, że udzielisz mi sił, abym mógł tego dokonać. I dziękuję Ci, że kochasz mnie bardziej niż ja siebie i bardziej pragniesz mego szczęścia niż ja pragnę. Boże, proszę, oczyść me serce i mój umysł. Niech Twój święty Duch napełni mnie światłem i rozjaśni każdy mroczny obszar mojego umysłu. Boże, ofiaruję Ci moje uczynki dnia dzisiejszego. Spraw, żeby były zgodne z Twoją wolą i by służyły Twej chwale. Chroń mnie od grzechu i od wszelkiego zła. Niech Twoja łaska będzie zawsze ze mną i z moimi najbliższymi. Amen. Niech wszyscy ludzie odkupieni męką Bożego Syna sławią Trójcę Świętą.
I niech składają dziękczynienie Panu za Jego dobroć. Niech wszyscy ludzie odkupieni męką Bożego Syna sławią Trójcę Świętą. Bracia i siostry, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, którego Syn wstąpił do nieba i otworzył wam drogę do Ojca. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Bóg nas przeznaczył do osiągnięcia zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Po mrokach nocy nowy dzień nastaje, dzień pełen blasku słonecznych promieni. Niech jego światło wzmocni w nas nadzieję życia bez winy. Napełnij, Duchu Święty, serce moje boską miłością. Napełnij, Duchu Święty, serce moje boską miłością. Duchu Święty, natchnij mnie, Duchu Święty, miłości Boża, pochłoń mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Duchu Święty, natchnij mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Amen.